Cześć, w tej serii pokazuję podstawowe przypadki F dwa L. F dwa L to etap w układaniu kostki Rubika metodą Fridrich, w którym do, po zbudowaniu krzyża wypełniamy kostkę takimi czterema parami rogu i krawędzi nazywanych slotami. Przypadków F dwa L jest bardzo dużo, natomiast czterdzieści jeden to liczba, która obejmuje ich podstawowy zestaw. I po ich opanowaniu można spokojnie sięgać po inne sposoby, triki i tak dalej. Poniżej jest link do wersji też P D F a. Natomiast ja zachęcam do subskrybowania kanału, ponieważ takich treści będzie jeszcze więcej. W tej części zajmiemy się sytuacją, w której róg i krawędź są na górnej warstwie rozdzielone. To drugi z łatwych zestawów, ponieważ nie musimy rogu i krawędzi rozdzielać, wystarczy, że je odpowiednio ustawimy i połączymy. Pierwszy przypadek będzie takim, w którym mamy róg i krawędź są w różnych kolorach i są w takiej odległości od siebie, że są o jeden obrót jakby kostką. Natomiast róg jest jeszcze skierowany białym klockiem w prawą stronę, czyli klockiem z dolnej warstwy jest w prawą stronę. Jak widać, jest to najłatwiejszy przypadek, wystarczy zrobić R, U, R prime i mamy kostkę, klocek w slocie. To samo będzie na lewą rę-, na lewą rękę. O wyborze ręki decyduje nam kolor tej krawędzi i ścianki z górnej warstwy. Tak? To znaczy ta krawędź ma iść w to miejsce i w zależności od koloru tej ścianki z górnej warstwy, e, będziemy decydować, czy to jest przypadek na prawą czy na lewą rękę. Ten przypadek jest na lewą rękę, ponieważ kolor tej ścianki krawędzi jest identyczny ze ścianką frontową i wtedy krawędź jest w dobrej orientacji. Tak? I wykonujemy L prime, U prime, L. Może się zdarzyć tak, że mamy te klocki w ten sposób, to znaczy róg jest z prawej strony białym, natomiast krawędź nie jest na ściance tylniej, tylko lewej. I teraz najpierw musimy zdecydować oczywiście orientację krawędzi. Ścianka górna i frontowa są identyczne, a więc jesteśmy w dobrej orientacji. I teraz muszę schować albo róg, albo krawędź po to, żeby właściwie to uporządkować. Mogę to zrobić w ten sposób, że zrobię U prime R, U, R i teraz mam już uporządkowane we właściwy sposób i mogę wrzucić. Ale równie dobrze mogę zrobić tak, że spasuję krawędź. Ten narożnik powinien być w tym miejscu, jest w tym miejscu, więc schowam krawędź, zrobię ruch U prime, cofnę schowanie krawędzi i teraz mogę już spokojnie tutaj wrzucić. I to samo będzie na lewą rękę. Zobaczmy, kolor krawędzi górnej jest taki, że jest inny niż kolor krawędzi ścianki frontowej, więc muszę przestawić, tak żeby te kolory były identyczne. I teraz jeżeli spasuję, tak, to widzę, że ta, ten narożnik musi przejść mi w to miejsce, tak, więc muszę schować, cofnąć i teraz mogę wrzucić. Równie dobrze w tej sytuacji, kiedy widzę, że to mi nie gra, nie pasuje, nie zbuduję z tego slota, mogę schować narożnik, tak, zrobić L, U prime L I teraz obrócić i mogę połączyć i wrzucić. Więc to byłby pierwszy przypadek wersji na lewą i prawą rękę, jeszcze w dwóch tam różnych odmianach. Drugi przypadek będzie taki, kiedy kolor narożnika jest taki, że jest on skierowany białym do góry, czyli ścianka dolna mamy do góry. Te przypadki wykonujemy identycznie, chociaż występuje on też w dwóch odmianach. Po pierwsze oczywiście określamy orientację krawędzi, tu nam wszystko się zgadza, spasowujemy z bokiem, robimy R i teraz ten narożnik ciągniemy tak długo, aż się spasuje z tą krawędzią, którą schowaliśmy, żeby zbudować slota. Tutaj w tym wypadku trzeba było zrobić U dwa i po zbudowaniu slota ja go wrzucam. Może być też tak, że róg jest w tym miejscu i teraz po schowaniu krawędzi i zbudowaniu slota, czy do zbudowania krawędzi slota wystarczy ruch jedynie U, bez podwójnego. Tak? Jakkolwiek byśmy nie robili, zawsze w przypadku, gdy krawędź jest skierowana do góry, a róg i krawędź są rozdzielone, musimy zrobić takiego slota połączonego i wrzucić. I to samo będzie na lewą rękę. O wyborze ręki, jak już wspomniałem, decyduje nam kolor tej krawędzi. I tak, żeby się zgadzał ze ścianką frontową, więc ja obracam kostkę i teraz tutaj po ruchu U dwa i połączeniu mogę wrzucić. Ale równie dobrze może być tak, że po połączeniu krawędzi ze ścianką boczną, te kolory są identyczne, natomiast góra i front są też identyczne. Ja tutaj wystarczy, że jak schowam tę krawędź, połączę tylko jednym ruchem U, tym razem U prime, przesunę U prime L, prime U, L i jest wrzucone. Więc to byłby znowu kolejne cztery przypadki, bo w każdym z tych przypadków mamy na lewą i prawą rękę, jeszcze w dwóch odmianach, ale robi je się identycznie co do zasady. Ostatnie cztery przypadki to przypadki, w których róg i krawędź na górnej warstwie mają identyczny kolor. Te dwa, to może wystąpić w dwóch odmianach i wykonujemy to zawsze tak samo, to znaczy określamy najpierw oczywiście orientację krawędzi i teraz widzimy, że tutaj krawędź jest w dobrej orientacji. Podjeżdżam rogiem pod tylnią ściankę, chowam róg i podprowadzam krawędź na tylnią ściankę tutaj w to miejsce. Po to, żeby znowu zbudować parę. Mamy parę, teraz U dwa i wrzucam. To samo będzie w tej sytuacji, kiedy róg i krawędź są w takiej relacji do siebie. Wtedy również muszę narożnikiem podjechać pod ściankę tylnią, schować, zrobić tym razem U dwa, żeby krawędź podjechała mi też pod ściankę tylnią. Cofam ruch mój R prime Tak, i mam slota, którego mogę z przodu wrzucić. I to samo będzie na rękę lewą. Oczywiście o wyborze ręki decyduje nam kolor tej krawędzi, czy tej ścianki na górnej warstwie, tak żeby zgadza-, był identyczny ze ścianką frontową. I podjeżdżam teraz pod lewy, lewą tylnią ściankę narożnikiem, chowam, podjeżdżam krawędzią pod ściankę tylnią po to, żeby zbudować parę i wrzucam. I to samo będzie w takiej relacji, również podjeżdżam narożnikiem, ponieważ mamy identyczne kolory. Robię ruch L' po to, żeby schować narożnik, podjeżdżam krawędzią pod ściankę tylnią, scho-, cofam mój pierwszy ruch, mam gotowego slota, ruch U dwa i wrzutka. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o te przypadki. Przerobiliśmy dwanaście przypadków, ale one właśnie redukują się do ośmiu. Na końcu filmu są linki do pozostałych czterech części tego tutorialu obejmującego czterdzieści jeden podstawowych przypadków F dwa L. Dzięki, pozdrawiam, na razie.
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly, but honestly.
No more secrets.